Witam serdecznie. W tym odcinku pokażę Państwu monety nie za miliony, ale pomimo to bardzo efektowne monety polskie, monety z czasów zaboru rosyjskiego, monety te, które wybijano z jedną datą 1840, ale te monety wybijano w latach 1840-1865, czyli 25 lat wybijania monety z jedną datą. Coś takiego nie spotka się w historii, chyba że talar Marii Teresy z datą 1780, ale <clears throat> te monety nie są mniej wartościowe i pomimo to związane z Polską i bardzo interesujące monety. Dlaczego interesujące? Dlatego, jak już wspomniałem wcześniej, wybijano te monety aż 25 lat. No i za te 25 lat prawdopodobnie rząd carski wprowadził niektóre zmiany do tych monet, żeby można było identyfikować, kiedy te monety zostały wybite. Do tej pory nie odnaleziono żadnej tam dokumentacji, która by świadczyła, że taką monetę wybijano w roku 1800 na przykład 42 czy 1865 czy 1840. Jak odróżnić te monety i na co zwracać uwagę przede wszystkim? Głównie monety te z lat 1840 wyglądają mniej więcej jak tutaj, na tej monecie. Trzeba zwracać przede wszystkim uwagę tutaj na ilość liści w wieńcu laurowym pod jedynką w dacie. I tutaj u góry może być 3 listki lub 2 liście. I te liście mogą być takiej formy jak tutaj, takie bardzo ostre, a mogą być takie pofalowane jak na wieńcu laurowym z taką monetą z roku 1839. To pierwsze, na co zwracać uwagę. Druga rzecz, G może być z pionowym szeryfem, tutaj taka kreska, a może być bez tej kreski, jak w formie literki C. Tutaj akurat mamy G z, wydaje mi się przez kamerkę, że z pionowym szeryfem. Kolejną rzeczą, na którą musicie Państwo zwracać uwagę, to jest kropka po dacie, tutaj, w tym miejscu.
Może być duża kropka, może być mała kropka. Także może być kropka po groszy. Oprócz tego może być kropka po 10. I to wszystko różne odmiany tej monety. Także z datą 1840 wybijano orły dwóch typów. Ogon orła, który ma 7 piór i ogon orła, który ma 9 piór. Szeroki i wąski ogon. Można tak nazwać te ogony. Także istnieje moneta z literką W i W zamiast MW, czyli błąd mincerski lub przebicie literki. Nie wiadomo, co to było, ale taka moneta też istnieje i też jest znana taka moneta. Także na co zwracać uwagę? Na dzioby orlów. Mogą dzioby orlów być przymknięte, a mogą być otwarte. Otwarte dzioby orlów to najprawdopodobniej najbardziej pospolita moneta, która wybijana najprawdopodobniej w późnych latach, czyli bliżej 1865 roku. Tak, co jeszcze mogę powiedzieć na temat tej monety? Tutaj widzimy dwugłowy orzeł carski w koronach orle malutkich i u góry korona Imperium Rosyjskiego w łapach orlów berło i dzierżawa, symbole państwowe Rosji. Tutaj po środku na piersi orła widzimy herb Święty Jerzy zabijający żmija. Jest to herb Moskwy. I ten herb też może być dwóch typów, z płaszczem i bez płaszcza. Tak jak na monetach jednozłotowych, dwunominalowych z danego okresu. Ja o tym kiedyś nagrywałem odcinek i nagram jeszcze nowy odcinek, bo tamte stare filmy to kiepsko mi szło to nagrywanie, to muszę nagrać wszystko ponownie. I ten herb Moskwy w otoczeniu łańcucha świętego Andrzeja i u dołu też taki orzeł malutki. I ten orzeł też może być różnych kształtów. I ja zaraz Państwu jeszcze pokażę za chwilę katalog, który bardzo serdecznie polecam, polskiego autora i mojego z ulubionych autorów literatury numizmatycznej. Zaraz za chwilę Państwu pokażę. Tutaj widzimy na skrzydłach orła herby ziem w tamtym czasie. Tutaj herb Królestwa Polskiego, niżej herb Chersonu Tauryckiego, jeszcze niżej Ten herb Chersonu Tauryckiego to dwugłowy orzeł bizantyjski, herb Księstwa Finlandii, lew, który stoi na przewróconym takim mieczu i koronowany ten lew. Tutaj widzimy herb Syberii, dwa sobole, które trzymają strzały, z tyłu łuk także widać na tym herbie i te sobole trzymają także koronę. Tutaj widzimy herb bodajże Astrachani, korona, a poniżej miecz wschodni i u góry herb Kazani. Prawdopodobnie smok czy coś, bo nie widać na tej monecie tak dobrze. I dlaczego kupiłem taką monetę? Ja powiem Państwu, że zaraz za chwilę opowiem, jakie istnieją odmiany takich monet i dlaczego zacząłem zbierać te monety. Zacząłem zbierać, bo kiedyś znalazłem podobną monetę i zainteresowało mnie ten temat i postanowiłem sobie zbierać te monety i szybko zauważyłem, że istnieją różne odmiany. No i zacząłem szukać informacji o takich monetach i nic innego nie znalazłem jak artykuł pana Jerzy Chalupskiego na PZTN, Polski Związek Numizmatyczny. No i tam on opisał, bardzo pięknie opisał, jakie istnieją tam odmiany według niego takiej monety z datą 1840. To bardzo mnie zainspirowało, bo ja do tamtego czasu zebrałem bodajże z 5 monet, no i w tej chwili posiadam to, co ten autor opisał. Posiadam bodajże 9 z 11 odmian i posiadam co najmniej dwie odmiany nieopisane, a także posiadam jedną odmianę naśladownictwa nieopisaną poprzez pana Jerzy Chalupskiego. No i zacząłem te monety zbierać i to bardzo ciekawy i interesujący temat, bo takie monety można nabyć za stosunkowo niewielkie kwoty, za tam rzędu 30-50 zł, czasami 70. No oczywiście w pięknych stanach będą kilka stów, a może nawet i kilka tysięcy, no ale rzadko zdarza się, żeby takie monety były chociażby w stanie takim jak ta, żeby były te herby czytelne. I ja kupuję te monety na zasadzie takiej, że widzę, że piękna moneta, piękna odmiana, kupuję, chociaż nie pamiętam, jakie ja mam te monety w swoich zbiorach, a później przychodzi monetka, ja sobie porównuję, która monetka ma więcej szczegółów zachowanych, taką monetkę sobie zostawiam w kolekcji, a tego dubleta to sprzedaję i Poszukuję kolejnych takich egzemplarzy. Także zbieram i monety pięciogroszowe. Tam historia też bardzo podobna, tylko pięciogroszówkę wybijano z datą 1840 aż po 1866 rok. O, i tak te monety wyglądają bez czyszczenia. Zobaczcie sobie, trochę rdzy, trochę gruszpanu, trochę no, można to wyczyścić i ja na pewno wyczyszczę, bo wiem, że te monety wytrzymują normalnie czyszczenie i będzie bardzo piękna i efektowna moneta po czyszczeniu, po umiejętnym czyszczeniu. Nie polecam czyścić tym, kto nie zna się na czyszczeniu, żeby nie zmarnować monety. Dlaczego kupiłem daną monetę? Dlatego, że pod 0 ma takie kółko, które przypomina nam oczko od ósemki. Widzicie tutaj Państwo, takiego wariantu nie opisał pan Jerzy Chalupski w swojej książce, o której zaraz za chwilę Państwu opowiem i zrobię recenzję tego katalogu, bardzo pięknego katalogu. Kolejna monetka też kupiłem, nie pamiętając, czy mam taką, na pewno mam monetę. Dlaczego kupiłem? Bo tutaj mamy już taki wieniec i tutaj mamy 4 liści zamiast 5, jak w tej poprzedniej monecie. No i to jest już odmiana takiej monety. Także G bez pionowego szeryfu. Widzicie Państwo? Jest to już o wiele rzadsza moneta. Także dzioby orlów przymknięte. No czyli według Jerzy Chalupskiego te monety wybijano po 1843 roku. I ta moneta wybijana po 1843 roku i ta moneta wybijana. No ale tej monety po lewej stronie pan Jerzy Chalupski nie opisał. Zobaczcie sobie. No orle prawdopodobnie wyglądają tak samo. Tak, i zaraz za chwilę Wam pokażę ten katalog, który serdecznie polecam do zakupu. Kupiłem jeszcze 2 miesiące temu ten katalog, leży u mnie na biurku i chciałem nagrać Państwu ten odcinek. Ile kosztuje taki katalog, to tyle kosztuje 66,99 zł wraz z kosztem wysyłki. Tak wygląda ten katalog. Jerzy Chalupski, katalog monet zdawkowanych Królestwa Polskiego z lat 1835-1841. Tutaj podano, jakie monety opisano w tym katalogu. 1 grosz, trojak, piątak i dziesiątka.
I pokażę Wam, jak wygląda ten artykuł z monetami 10-groszowymi. Zaraz za chwilę sobie otworzę i wraz z Wami przypomnę sobie, jak te monety wyglądają. No i zacznijmy naszą opowieść o tym katalogu od monet z datą 1839. Zobaczcie sobie, jak wygląda wieniec laurowy. Taki wieniec stosowany na pierwszego typu monetach, na monetach przejściowych, ale z datą 1840. I zaraz za chwilę Państwu ja będę pokazywał i akcentował, na co zwracać uwagę. I zobaczcie sobie, ten sam wieniec, tak, ale data już 1840, przy czym czwóreczka czuć idzie u góry, no ale 40 na 100%. Literka G, tak jak na mojej monecie, bez pionowego szeryfu, jak literka C napisana. Orzeł ma dzioby przymknięte. I na to zwracamy uwagę. Także istnieje według pana Jerzego Chalupskiego taka moneta została wybita ręcznie, te punce wykonane ręcznie i ręcznie cięta, i istnieje także, różnią się takie monety tym elementem ozdobnym tutaj. On może być szerszy, wąższy, ale może się różnić takim czymś. Kolejna moneta to taka sama jak poprzednio, tylko że widać tam trójeczkę pod czwóreczką. Zobaczcie sobie tutaj. Widzicie, że czwórka została nabita na trójce, przybito datę. I jest to kolejna odmiana, którą warto znaleźć i włączyć do swojego zbioru. Kto zbiera takie monety lub zainteresował się takimi monetami. Taką monetę ja też posiadam. Co ciekawe, pęknięty stempel. Tutaj taki odlew widać, ale jest to normalnie, bo akurat dla danego typu monety takie coś stosowano. Tutaj widzimy też wieniec starego typu, ale G już z pionowym szeryfem. Ja mam dokładnie taki sam egzemplarz w domu i też w takim bardzo pięknym stanie zachowania i dla czegoś w bardzo dobrej jakości srebrze wybita ta moneta. Akurat z tego też mam bardzo pięknie zachowane detale tych malutkich herbów. Nie wiem dlaczego, ale tak jest w tej odmianie. A tutaj już mamy inny wieniec. Wieniec taki, który przypomina ten najpóźniejszy wieniec, tylko że mamy jeszcze tutaj 4 liści, a nie 5 liści. 5 liści ja za chwilę Państwu pokażę. G bez pionowego szeryfu.
Tak. I jeszcze nie ma kropek po dacie lub po groszy. Dzioby orłów przymknięte. Kolejna odmiana. G z pionowym szeryfem. Też wieniec jeszcze ma 4 liście tutaj pod jedynką, ale jeszcze nie ma 5 liści. Tak wygląda ta moneta. Dzioby orłów przymknięte. Kolejna monetka. Też dzioby orłów przymknięte. G bez pionowego szeryfu i tutaj 4 liście. A także kropeczka, mała kropeczka, ja to nazywam mała kropeczka po dacie 1840. Mam taką monetę, także mam. A tutaj też 4 liście i też kropka po dacie, tylko G z pionowym szeryfem. Ja też taką monetę mam. I kropka wydaje mi się, że jest ciut większa niż poprzednia. I jeszcze inna moneta. Tutaj już mamy 5 liści pod jedynką. Widzicie, tutaj 3 u góry. I to już przypomina nam nowszy typ tych monet. Kropka po dacie, dzioby orłów przymknięte. Kolejna moneta. Kropka po groszy, analogiczna jak poprzednia. 5 liści tutaj w tym miejscu pod jedynką. 3 u góry, 2 u dołu. Dzioby orłów przymknięte, bardzo piękny orzeł, taki jak na monecie z roku 1839. Idziemy dalej. Kto by pomyślał, że tyle odmian istnieje wariantów tej monety. Dzioby orłów przymknięte i tutaj kropeczka po 10. Tak, dzioby orłów przymknięte. MW, MW i tak, co tutaj jest inaczej w tej monecie? Aha, czyli wieniec już nowego typu, ale orzeł jeszcze starego typu. I to jest kolejna odmiana, dzioby orłów jeszcze przymknięte. Ale wieniec już taki jak na monetach najnowszego typu według pana Jerzy Chalupskiego. A tutaj już mamy ten nowego typu, nowy wariant tej monety, który jest najbardziej pospolity, dzioby orłów otwarte. I tak ta moneta wygląda. Tutaj 5 liści pod jedynką, G z pionowym szeryfem.
Kolejna odmiana, też dzioby orłów otwarte. Literka M przewrócona, czyli wygląda tak, jakby WW było napisane zamiast MW, Mennica Warszawska. Warszawa, Warszawa. To bardzo ciekawe i według pana Jerzego Chalupskiego to po prostu zostało nabito dwa razy literkę M i tak jakoś ukształtowało się, że przypomina to literkę W. Kolejna odmiana, czwóreczka przebita na jedynkę. Moim zdaniem taka wątpliwa odmiana, wątpliwy wariant monety. Wydaje mi się, że po prostu zniszczony był trochę stempel i tak wygląda, jakby to była jedynka, ale pomimo to bardzo udane zniszczenie, jak to było zniszczenie stempla, że to wygląda jako jedynka. No, pan Jerzy wyodrębnił taką monetę jako osobny wariant. Także istnieje monety, które naśladują dane monety, a także kiedyś pojawiła się na Allegro, a także na innych portalach sprzedażowych moneta z datą 1840, gdzie czwóreczka w dacie była otwarta, jak na monetach petersburskiego typu jednozłotowych, czyli na jednozłotówkach zawsze był petersburskiego typu, czwóreczka była zawsze otwarta. No i taka moneta pojawiła się kiedyś tam, gdzieś tam w Rosji na jakimś portalu numizmatycznym, później dużo dyskusji było na polskich portalach numizmatycznych i czwóreczka była otwarta. Pan Jerzy Chalupski postanowił, że jest to jakby na szkodę kolekcjonera zrobiono taką monetę, no i potem ta moneta nie pojawiała się, a bodajże w 11 roku na OneBidzie sprzedana za 70 euro, czy coś w tym stylu, czy na jakiejś innej platformie, ja już nie pamiętam tej historii, ale <clears throat> ja osobiście bym kupił taką monetę z otwartą czwóreczką. Nie wiem dlaczego, ja mam takie naśladownictwo bardzo, które przypomina daną monetę, tylko że z miedzi ta moneta, całkiem z miedzi wybita, przepiękna moneta, przepięknie zachowana, z miedzi wybita. Kiedyś kupiłem i także bym kupił taką monetę, jak tam było w tamtym czasie na dyskusji. Także ten katalog serdecznie polecam. Nie będę opowiadał o całym katalogu, jest tutaj wszystko opisane. Oznaczenia na tych monetach, historia Mennicy Warszawskiej, dokumentacja probierska, dokumentacja mincerska, Różne tam nawet historie z życia pracowników mincerni, a także korespondencja pracowników mincerskich z instytucjami państwowymi w tamtym czasie. Bardzo piękny katalog, serdecznie polecam, tak samo jak i polecam poprzedni katalog pana Jerzy Chalupskiego, monet jednogroszowych Stanisława tego Augusta III. O. Także polecam takie wydanie. Wszystkim dziękuję za obejrzenie danego odcinka. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Życzę wszystkim udanych i przemyślanych zakupów numizmatycznych, dużo zdrowia i do zobaczenia w następnych odcinkach na Skarbcu Króla.